Dzień dobry, witam w Pozytywnych Inspiracjach. Czy wiesz, że badania potwierdzają, iż im ludzie mniej wiedzą, tym bardziej pewni są swoich decyzji i opinii. Im więcej ludzie wiedzą w jakimś obszarze, tym bardziej czują się niepewni, bo zdają sobie sprawę, jak wiele więcej mogą jeszcze wiedzieć. Dlatego nie obwiniaj się tak bardzo za wszystkie swoje krytyczne myśli na swój temat, bo w wielu przypadkach tak naprawdę świadczą one o tobie tylko dobrze. Jeśli czasem wątpisz w siebie, paradoksalnie może wynikać to właśnie z twoich wysokich kompetencji i doświadczenia. A co jeszcze powinno być dla ciebie ważne, jeśli chcesz skutecznie radzić sobie ze swoim samokrytycyzmem? Przede wszystkim, że to, jak ty na siebie patrzysz, niekoniecznie jest perspektywą postrzegania ciebie przez innych. Na przykład wiemy z badań, że bardzo mylimy się w kwestii tego, co ludzie oceniają. Ludzie nie oceniają nas. Ludzie oceniają to, jak się czują, gdy z nami przebywają. Kiedy myślisz o sobie, że jesteś pod jakimś względem niewystarczająca w sytuacjach społecznych, koncentrujesz się na tym, jak wypadasz pod tym względem właśnie w oczach innych. Jednakże postępując w ten sposób, czyli skupiając się tak naprawdę na autoprezentacji, próbujesz optymalizować niewłaściwą rzecz. Dlatego moja rada dla Ciebie jest następująca. Jeśli wybierasz się na rozmowę o pracę lub na randkę, albo masz uczestniczyć w jakimś ważnym biznesowym spotkaniu, sugeruję, żebyś skupiła się na budowaniu relacji, a nie na robieniu wrażenia. Oczywiście przygotuj się merytorycznie, ale pamiętaj, ludzie nie oceniają nas, ludzie oceniają to, jak się czują, kiedy przebywają z nami. Tak więc to jest ta najważniejsza perspektywa, poprzez którą również postrzegają Ciebie inni. A najlepszym pierwszym krokiem na drodze budowania dobrych relacji z innymi jest stworzenie takiej mapy Twoich obecnych związków. Jest to bardzo ważna część pracy nad sobą, na ogół w procesie coachingowym. A więc usiądź z kartką papieru i narysuj mapę Twoich relacji, na przykład w miejscu, w którym teraz pracujesz. Dokonaj oceny tych relacji, odpowiadając sobie na następujące pytania. Przygotowałam je dla Ciebie.
Co wiesz o tych osobach? Po pierwsze, czy wiesz, co jest dla nich ważne, jakie są ich wartości? Co ich motywuje, co ich demotywuje? Czy znasz ich zawodowe aspiracje? Jak bardzo Twoim zdaniem są zadowoleni ze swojej pracy, jak się czują w swoich zespołach? Jak dobrze znasz ich osobiście, jak wygląda ich życie rodzinne, jakie są ich pasje? Jakie w Twojej opinii posiadają cechy charakteru, jakimi są ludźmi, jaki styl komunikacji preferują? A teraz, jak oceniasz ogólnie relacje z każdą z tych osób? Twoją relację? Pozytywnie, neutralnie, negatywnie? Taka mapa związków pomoże Ci zidentyfikować problematyczne obszary, ale też dzięki niej dostrzeżesz, iż są ludzie, z którymi łatwo jest Ci się komunikować, są też tacy, z którymi przychodzi Ci to z trudnością. Możesz spróbować zrozumieć, dociekać, dlaczego tak się dzieje. Możesz odkryć pewne schematy, wzorce w Twoich sposobach interakcji z ludźmi i zacząć oczywiście identyfikować i rozwijać strategię poprawiania tych związków, jak również takiego podnoszenia Twoich umiejętności tworzenia pozytywnych relacji z ludźmi w ogóle. Pamiętaj, że w środowisku pracy jesteś oceniana na podstawie Twojego wkładu w całe to środowisko, cały zespół, co niekoniecznie oznacza, że musisz być najmądrzejszą osobą, czy w jakiś inny sposób się wyróżniać. Więc żebyś była doceniana, ważne jest, żebyś poświęciła uwagę temu, jak sprawić, by inni poczuli się ważni, docenieni i zauważeni. Pomyśl więc na przykład, co powiesz swojemu szefowi, swojej koleżance z działu, z którą współpracujesz i od której być może w dużej mierze zależą też i Twoje sukcesy. Co powiesz może Twojemu podwładnemu, co sprawi, że właśnie te osoby poczują się docenione, poczują, że coś istotnego wnoszą, że są potrzebne. Jak od dzisiaj chciałabyś i decydujesz się z nimi komunikować. To dokładnie będzie właśnie ta perspektywa, z której oni będą Ciebie postrzegać i oceniać. Daj znać, czy udało mi się Cię zainspirować do nowych działań na rzecz budowania życia i kariery na własnych zasadach. Pozdrawiam.